Dzień dobry, witam optymistycznie, witam naszych kochanych inwestorów i przyszłych inwestorów w nowym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. trzydzieści pięć lat temu, jak zakładałem firmę, szukałem nazwy. Znalazłem w słowniku języków obcych arche, słowo arche, i to znaczy mniej więcej początek rzeczy z łacińskiego. I nie sądziłem, że to będzie cały czas tak bardzo aktualne, że jesteśmy na początku drogi w tym, co rozpoczęliśmy. Firma Arche jest bardziej taką organizacją społeczną, przedsiębiorstwem społecznym w części, ale oczywiście komercyjnym też, bo potrafimy zarabiać pieniądze. Jesteśmy w tym miejscu, bardzo dużej części zawdzięczam naszym jakby klientom i głównie naszym inwestorom, których jest coraz więcej i my możemy robić takie nieoczywiste działania. Często wartości są ważniejsze niż interes. To pokazuje, jak to jest ważne teraz, szczególnie w tych czasach, gdzie świat jest na zakręcie, gdzie czasem pogubiliśmy się, zgubiliśmy człowieka. Drugie takie hasło i regulamin. Łączymy sprzeczności, ufamy wszystkim, zmieniamy siebie. I myślę, że to też jakby nabiera sensu, jakby wytycza nam kierunek. Ja jestem w tej chwili w siedzibie Fundacji Leny Grochowskiej. Tu akurat pracuje grupa osób z niepełnosprawnością intelektualną. Do tej pory już zatrudniliśmy na umowę o pracę około stu osób, ale to też dzięki temu, że w grupie firma matka rozwija się, że są inwestorzy, że my zarabiamy pieniądze, to możemy się podzielić, włączyć kolejne osoby, które też pracują, zarabiają, płacą podatki, pracują na umowę o pracę, tworzą taką społeczność. Tworzymy jakby kolejne oddziały fundacji. Tutaj akurat jest pracownia ceramiczna. Bardzo mocno rozwija się piekarnictwo, czy cukiernie, kawiarnie. I to też jest bardzo ciekawe, bo osoby te, które tam pracują, mają cały czas kontakt z ludźmi. To jest bardzo jakby potrzebne, bo też tych relacji jest za mało w tym świecie cyfrowym. Skracamy dystans, bo osoby z niepełnosprawnością intelektualną, z zespołem Downa Są bardzo otwarte, są naturalne i to nam potrzebne. Mamy epidemię samotności w dwudziestym pierwszym wieku, mamy depresji dużo, szukamy siebie. Człowiek, mimo że nas jest dużo, nagle gdzieś poczuł się samotny, zagubiony. I tu myślę, że jak sobie nawzajem jesteśmy potrzebni. Pracownia krawieckiej, nie wiem czy mówiłem, malarstwo, robią rękodzieła do naszych hoteli, są nam potrzebni. Będziemy mogli zatrudniać wspólnie coraz więcej takich osób. Ale zatrudniamy też osoby po innych przejściach. Duża grupa, kilkadziesiąt osób pracuje jakby w więzieniach, nie mogą wychodzić poza więzienie do pracy, poza zakład karny. Świetnie pracują, bo tam na pracę, na jakby resocjalizację ma szansę jeden na dziesięciu. Dajemy nawet mieszkanie osobom, które wyszły z więzienia. W tej chwili jest trzy pierwsze osoby jakby wybrane trochę może, które nie miały czy nie chciały wrócić do swojego środowiska, bo system nasz nie przewidział, co dalej. Jeżeli jest rodzina, to dobrze, bo i relacje z rodziną były cały czas, ale jeżeli nie, no to zwykle zostaje znowu powrót do swojego środowiska na rozrabianie znowu i proces i znowu pobyt w więzieniu. To kosztuje nas bardzo hojni. Jesteśmy sześć tysięcy. A tak więźniowie, ja nie mówię, że wszyscy, ale część może się zresocjalizować i, i pracować. Ja jestem bardzo zadowolony z tej trójki. Mamy osobę, która przesiedziała dwadzieścia pięć lat w więzieniu. Świetnie pracuje od paru miesięcy, nie pije alkoholu, nie pali papierosów, pracuje nad sobą. Pierwszy raz dostała szansę i to też dzięki naszym, naszym inwestorom, naszym klientom. Myślę, bo te złotóweczki gdzieś, gdzieś tam się zbierają i możemy Możemy więcej. Kolejna grupa to są osoby bezdomne. W ty... Mamy dziesiątkę pierwszą, która dostała mieszkania i dostała pracę. Coś dostali, jakąś szansę, że ktoś ich zauważył, bo często te osoby były wyrzucone, nie bardzo łatwo określić, że są sobie sami, sami winni, bo nie chciały przepracować. Nie często po prostu po różnych przejściach, e, Po, po różnych sytuacjach pierwszy nasz, nasz bezdomny w rodzinie patologicznej się urodził, w domu dziecka się wychował. dwadzieścia dziewięć lat był bezdomny, cztery razy na odwyku, nigdy nie dostał szansy. Ja podziwiam, jestem podbudowany, jak on teraz sobie radzi od dwóch lat i już pracuje, już wyszedł jakby poza Nasze mieszkania samodzielnie, wspomaga innych, czeka na mieszkanie jakby już takie bardziej stałe w Piasecznie. Kolejne grupy to, to są uchodźcy, uchodźcy z Ukrainy, ale też w części z innych krajów, których przyjęliśmy, którzy chcą pracować, dostali mieszkanie. Fundacja dała noclegów, dokładnie nie pamiętam, ale około siedmiuset tysięcy. Cały czas mamy około czterystu osób, tendencja jakby zmniejszająca. Kolejna grupa to, to są repatrianci. No cały czas nie rozwiązaliśmy do końca tego problemu, mimo że tyle, tyle lat minęło i czekają, czekają, sytuacja się zmienia, dziesięć lat sytuacja się i tam zmienia, tu, tu brakuje. Oczywiście trochę sprowadzamy, ale to jest ciąg-, ciągle mało. Powinniśmy szybko, szczególnie teraz przy takiej sytuacji demograficznej, sprowadzić wszystkich chętnych. Włącz-, włączamy się, my, fundacja około trzydziestu rodzin sprowadziła, ale dalej dała pracę, usamodzielnili się, bardzo aktywni ludzie. Będziemy dalej to <clears throat> robili. Nowe oddziały fundacji w szerszym zakresie. Dokładamy mieszkania, bo często mama się opiekuje. Jeżeli rodziców zabraknie, co dalej? Dlatego tak ważne, żeby byli gdzieś między ludźmi w społeczności. To będą mieszkania też i dla nich, ale też dla i uchodźców, i bezdomnych, i, i czasem więźniów, jeżeli się zresocjalizuje, znaczy byłych więźniów oczywiście. W tej chwili jest najbardziej zaawansowany taki oddział w Piasecznie. Tam powstanie dwadzieścia parę mieszkań plus praca. Tam intensywnie trwają prace. Ja przy okazji chciałbym w tym momencie podziękować firmom, które się włączyły do, do tego projektu. To jest Fundacja Habitat for Humanity Saint-Gobain, ale też grupa Velux, Kronospan, grupa Pruszyński, Kulpro, Selena. Wiem, że pracownicy moi chcą pracować tam jako wolontariusze, też już się przygotowują, także tak wspólnie takie projekty nas łączą, ale takie projekty chcemy robić w kilku innych miastach, tak jak Żnin teraz bardzo zaawansowany jest, Wólka Konopna, tam już mamy jakby przyczółek, mamy farmę, gdzie prowadzą osoby z niepełnosprawnością i opiekunowie gospodarstwo. Przygotowujemy projekty w Łodzi, Krakowie, Bytomiu, Wrocławiu. Takim ciekawym miejscem to jest Bytom. I, i tam olbrzymi jakby widzę i tam może w przyszłości będzie największy oddział.
Śląsk jest jakby najbardziej ucierpiał przy transformacji. Tam czuję bardzo dobrą energię, ale równocześnie i, i potrzebę, otwarcie prezydentów miast, otwarcie społeczności. A jak zrobiliśmy kampanię społeczną o demografii, to poszło w świat. Ten problem jakby dotyczy wszystkich, wszystkich państw, które się rozwijają w całej Europie. To cały czas działa, to bardzo mocno. Ja cały czas udzielam wywiadów i, i mocno się na tym skupimy, ale jak demografia jakby dołuje, to równocześnie przybywa seniorów i to jest olbrzymia grupa. Kiedyś z powojennego wyżu wchodzimy, tak jak i ja, w ten wiek senioralny. I tu jak żeby seniorzy jeszcze trochę pożyli, żeby też dostali drugie życie, tak jak zabytki dostają, tak, tak i my, żeby nigdy się nie poddawać. Dlatego tworzymy takie projekty, nazwaliśmy to pokolenia. Pierwszy robimy w Otwocku. To na tym polega, żeby ten senior był jak najbardziej aktywny, żeby dostał drugie życie, żeby czasem na emeryturze odnalazł jeszcze swoją pasję, może jakąś pracę, du- dużo wycieczek w grupie, ale równocześnie na tym osiedlu mają mieszkać i młode rodziny, które z dziećmi. Absolutnie dużo, dużo się działo, żebyśmy do, do ostatnich jakby dni byli pozytywnie nastawieni. A równocześnie, jeżeli gdzieś wychodzimy, to w tą Polskę czasem lokalną, zupełnie zapomnianą, gdzie wszyscy uciekają, często z zabytkami, a właśnie to produkt turystyczny i, i, i bardzo mocno na czasie znowu trafiliśmy gdzieś, ja nie wiem, czy szczęście mamy, czy jak, że turystyka jest najszybsza, najszybciej rozwijającą się branżą typu usługi. Odkrywanie takiej nieoczywistej turystyki, turystyki związanej z kulturą, dziedzictwem, sprawami społecznymi, turystyki edukacyjnej, że gdzieś się uczy, uczymy, ambitniejszej, jesteśmy odkrywcami. Przychodzi przesyt i szukamy coś ambitniejszymi, ambitniejszego i, i całe szczęście, że jednak, że jednak tacy chcemy być. I dla mnie to jest ciekawe, że gdzieś tam jak wchodzimy do takich miejscowości jak Janów Podlaski czy Żnin, tam bardzo mocno włączają się te społeczności lokalne, to, to, je, to jest ich, oni też się podrywają, też są aktywni, włączają się, nasze obiekty są, są otwarte, łączymy tych, co przyjeżdżają, e, przyjeżdżają z tych wielkich biurowców, korporacji albo ze świata, a równocześnie na dole ludzie są tacy piękni, zachowali swoje wartości, przekazują tradycje. To jest jakby nasze miejsce, to jest przyszłość, myślę, że będzie dobrze. Ja zawsze jestem optymistą. Naprawdę jestem wdzięczny naszym inwestorom. Bardzo Was kocham. Zapraszam kolejnych, przyszłych. Tak razem możemy zrobić Dużo więcej. E, chciałbym podziękować pani dyrektor Anecie Żochowskiej, która to poczuła, be, bez osób zaangażowanych w każdy projekt, to nic byśmy nie zrobili, ale jednak no więcej w nas jest tego dobra, więcej nas łączy niż dzieli i jakby te, tego szukajmy, tego się trzymajmy. Także bardzo, bardzo dziękuję. Chciałbym też przy okazji zaprosić na bal, na bal charytatywny fundacji, który będzie siódmego lutego w Łochowie. Też kończymy dzień wcześniej, trzydzieści pięć lat, to już taki średni wiek, ale cały czas e, uważam, że jesteśmy na początku drogi, że taka organizacja jak, jak Arche i Fundacja Leny Grochowskiej wytyczają nowe kierunki, wspólnie wytyczamy to, że ratujemy zabytki, robimy to systemowo. Natura przejmuje, nasze dziedzictwo znika, no później obudzimy się i, i co? Próbują nam majstrować gdzieś przy ustawie o własności lokali, że, że nie będziemy mogli wspólnie, e, wspólnie inwestować, wydzielać tego lokalu. Myślę, że, że sobie, sobie poradzimy, nie, nie damy się, bo to jest po prostu pod, podcinanie gałęzi. Firmy, z drugiej strony społeczność cała, która jakby, żeby się nie, nie dawała nieraz tym politykom, bo tam jeszcze zostało dużo takiego starego, że my jesteśmy mądrzejsi, my nie mamy zaufania do firm, nie mamy do społeczeństwa zaufania, będziemy regulowali, przeregulujemy. To wszystko naprawdę nam potrzebne są dochody państwu, coraz większy deficyt budżetowy, coraz gorsza, słabsza demografia. Co zostawimy? Dlatego mam nadzieję, że, że w tej jakby sytuacji gdzieś dotrze, dochodzimy do ściany i to tylko może być pozytywne. To nasze wspólne działanie tych mniejszych firm, polskiego kapitału, gdzie tu płacimy podatki, jesteśmy propaństwowcami, że, że jesteśmy też potrzebni i wierzę jakby w tą dużą polską przedsiębiorczość. Także z takim optymistycznym zakończeniem, że nigdy się nie poddajemy. W tru- z trudnych sytuacji, momentów wychodzimy tylko wzmocnieni. Dziękuję bardzo.